Wczoraj był fajny dzień. Jedna bardzo istotna osoba bardzo pozytywnie skomentowała ten ostatni filmik, ten taki wow, super, bo było super, więc nie mogłem mówić, że było inaczej, że pozytywna energia i on cały czas ze mną jest, we mnie, w środku. Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Ktoś zaczytał może kiedyś Romea i Julię? Albo oglądał film? Bo te, co, co pamiętam, ta rozmowa też tam się gdzieś występowała. Kojarzycie taki moment? Kiedy Romeo rozmawia ze swoim przyjacielem, którego imienia nie zapomniałem, ale z jego bliskim przyjacielem, kiedy ten przyjaciel próbuje się dowiedzieć, co Romeo dolega, czemu tak się dziwnie się zachowuje, jest taki nietypowy. W końcu stwierdza, że to jest miłość, więc a Romeo to brak miłości. Przyjaciel się pyta, jak to brak miłości? On, brak jest stamtąd, skąd bym pragnął wzajemności. Powiem wam tak. Często w gestach, oczach jej widzę. Widzę, że jest. Często wbrew jej. On sam tego nie chce, nie? On nie chce tego okazać, albo nie chce nikomu tego pokazać, albo zamykać troszeczkę. Wiecie, jak to jest naprawdę? Z tą, z tą miłością starą? Jest jak wino, nie? Im starsza, tym lepsza. No, sprawdzona, bo pewna, bo... Rozumiecie? Tylko jeszcze trzeba ją znaleźć, poszukać. Jeśli macie partnera, partnerki, co tam nie wnikam, to szukajcie właśnie w oczach i gestach, a znajdziecie ją. Poza tym chcę dodać to, co zawsze. Dzieciaki, kocham was, moja nowa przyjaciółko. Ciebie też. No i jedziemy dalej, bo jest sens. Z pozytywnych informacji na koniec jeszcze dodam takich parafialnych, że zaszły pewne zmiany, które mogą pozytywnie wpłynąć na moje życie w postaci tego, że będę miał nowe jakieś tam małe zajęcia. Troszkę takich obowiązków nowych. No i to już takie, chociaż dałem ciała z innymi, które też powinienem wykonać i tutaj się wstydzę tego, bo zaspałem, bo coś tam. To jednak myślę, że to jest ta droga, żebym się obudził i zaczął funkcjonować jak człowiek. No, czyli wszystko ogółem pozytywnie. A na pewno wszystkich, którzy to oglądają albo mają ochotę, pozdrawiam gorąco, mówię wam serdecznie cześć. Do następnego odcinka. Pa!